Dinolandię nawiedziły zabytkowe auta. Mimo pogody w kratkę młodzi zwiedzający cieszyli się ich widokiem. Dawne samochody miały niepowtarzalny charakter i duszę. Ich design był często odważny, a dźwięk silnika zapadał w pamięć. Teraz może kilka ciekawostek. Widziany tutaj Mercedes, najprawdopodobniej V sto siedemdziesiąt, pierwszą i ostatnią setkę osiągał po dwudziestu dziewięciu sekundach. No i te kierunkowskazy chorągiewkowe. Land Rover serii trzeciej został zaprezentowany po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Perfekcyjnie zachowany model może być wart nawet ćwierć miliona złotych. Później już klasycznie i polsko, czyli Warszawa. Auto każdemu znane. Występowała jako furgon, pick-up, kombi, ambulans, drezyna, taksówka, radiowóz czy pocztylion. Piękny czerwony spalacz martwych dinozaurów stoi zaraz obok Mercedesa, prawdopodobnie W sto dwadzieścia cztery, czyli poprzednika klasy E. Po kolorze możemy przypuszczać, że był kiedyś taksówką. Volkswagen Typ trzy, produkowany w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy. Zasilał go silnik typu Boxer o pojemności tysiąc pięćset centymetrów sześciennych. Następcą tego czterdziestopięciokonnego potwora był Volkswagen Golf jeden. Dinolandię odwiedziły również motocykle z dawnych lat. Jednak tutaj nie będziemy starać się dochodzić, co jest czym, ponieważ jednoślady to nie jest nasz konik.